Poród lotosowy. Na czym polega poród lotosowy i czy jest bezpieczny dla dziecka? Poród lotosowy najczęściej jest przeprowadzany w domu, pod opieką pobokreskanych lub douli, ponieważ kreska w szpitalach to wcima bo stosowana praktyka. Głównie dlatego, kreska wielu lekarzy jest sceptycznie nastawiona do tej formy porodu. Na czym polega poród lotosowy i czy jest bezpieczny dla dziecka? Dlaczego specjaliści jest sceptycznie nastawieni do porodu lotosowego? Poród lotosowy przebiega prawie tak samo jak poród klasyczny. Różnica polega na tym, kreska w trakcie jego trwania nie przecina się pępowiny. Po porodzie jest ona popczona z bo kreska yskiem a kreska do momentu, kiedy samoistnie odpadnie od ciała dziecka. Zwolennicy porodów lotosowych zaznaczaj, kreska skoro w momencie narodzin pępowina sama nie odpada, najwidoczniej tak chciała natura i nie nale kreska y w to ingerowa. Samoistne odpnienie następuje od 3 do nawet 10 dni po porodzie. Pierwszy poród lotosowy odbył się w USA w 1974 roku. Rotce była kobieta jasnowidz, która twierdzi ba, kreska widzi ból przekreska ywany przez noworodka w momencie odcinania pępowiny. Obserwuj zachowania szympansów, zauwa kreska y ba, kreska e pozostawiajone bo kreska ysko w stanie nienaruszonym dopóki samo nie odpadnie. Wówczas postanowi ba zastosować tę praktyk podczas swojego porodu. Na czym polega poród lotosowy? Poród lotosowy przebiega tak samo jak poród klasyczny, jednak po urodzeniu bo kreska yska nie jest ono traktowane jak odpad medyczny i wyrzucane do kosza, lecz myte z krwi, która przyspiesza rozkład przecinek owijane w gaz lub pieluch tetrof i umieszczane w misce z sol. Poród lotosowy zgodny z filozofii lotosu. Określenie porodu pochodzi od kwiatu lotosu, który jest symbolem początku kreska życia.
Według filozofii lotosu, okres między narodzinami dziecka a oderwaniem się bo kreska yska od ciała dziecka jest witem dla noworodka. Dzięki pozostawieniu pępowiny wydbu kreska a si bezcenny dla dziecka czas przejścia z kreska ycia p-bodowego do kreska ycia w wiecie zewnętrznym. Zwolennicy tego typu porodu uwa kreska I, kreska e dzieci lotosowe w kreska yciu dorosłym jest spokojniejsze i maj łagodny charakter. Podobno wynika to z rytuału łagodnego przejścia dziecka z kreska ycia p-bodowego do kreska ycia poza bonem matki. Przekonuj tak kreskę e, kreska es pewnie siebie, a tak kreska e bardziej odporne na choroby. Jednak co najważniejsze przecinek dzieci urodzone lotosowo nie doświadczaj traumy porodowej, związanej z nagłym odciciem pępowiny i rozpkaz matk. Poród lotosowy, zagro kreska enia specjalici podkrylaj, kreska e bo kreska ysko pełni swojej funkcji jedynie w kreska yciu p-bodowym dziecka, dlatego po narodzinach jest zbędne. Pozostawienie bo kreska yska popczonego z ciałem dziecka po porodzie jest niehigieniczne i niesie ze sobą ryzyko rozwoju infekcji. Tkanki, które w sposób naturalny ulegają rozkładowi, a tak tkanki jest bo kreska ysko, stanowi źródło infekcji. Jednak nie tylko z tego powodu bo kreska ysko nale kreska y jak najszybciej odpczy od dziecka po porodzie. Jak podkreślają lekarze, bo kreska ysko zawiera ogromne ilości tromboplastyn, substancji odpowiedzialnych za krzepnięcie krwi. Dzięki nim po zaprzestaniu kr kreska enia w pepowinie, krew w bo kreska ysku krzepnie. Proces ten chroni dziecko przed zatrzymaniem jego układu kr kreska enia, ponieważ kreska gdyby aktywatory krzepnięcia znajdujące się w bo kreska ysku przeniknąłby do organizmu dziecka, mogłyby doprowadzić do zakrzepicy, a w konsekwencji do zgonu noworodka. Poród lotosowy zwiększa to ryzyko.
Naukowcy nie zgadzaj się równie kreska z TS, kreska E poród lotosowy jest zgodny z natur. Podkrylaj, kreska E zdecydowana większość zwierząt po narodzinach młodych przegryza pępowin, by odpczy je od bokreska yska. Poród lotosowy w Polsce. Najwięcej porodów lotosowych odbyło się w Australii, Nowej Zelandii i Ameryce. W Polsce tego typu poród nie jest jeszcze popularny, głównie ze względu na sceptyczne nastawienie niektórych lekarzy pobokreskaníków. Dlatego poród lotosowy zwykle odbywa się w domu rodcej, pod opieką wynajętej pobokreskanej lub douli, czyli doświadczonej w macierzyństwie kobiety, która zapewnia fizyczne i emocjonalne wsparcie dla matki w czasie ci kreska Y porodu, a tak kreska e po nim.